Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku ze serii Top Model. W tym odcinku poznacie wyniki, a zarazem to już jest 12 odcinek, więc tak. W tym odcinku poznacie wyniki głosowania karnawałowego. Szczerze mówiąc, trochę się zagubiłam w akcji, zapomniałam, że tam w ankiecie były parę głosów i mówię, kurde, ile <laughs> tych remisów jest i nie wiadomo, jakie miejsce zajęła. I ja tutaj robiłam tabelkę do tego, do eliminacji. To mówię, o kurde, przecież jeszcze były głosy i tak dalej. Więc na trzecim miejscu trochę będzie dziewczyn. Również w tym odcinku pożegnam się z jedną z dziewczyn. Jeżeli chodzi jaką, no to zaraz zobaczycie, jaką z dziewczyn się pożegnamy. I takie małe informacja, jak dobrze wiecie, jak było podsumowanie, to podczas podsumowania odpadała trzy dziewczyny, więc postanowiłam to podsumowanie rozdzielić z eliminacjami, czyli w podsumowaniu będziecie mieli pokazane, ile dziewczyny zebrały w trzech odcinkach, od 2 do 3 odcinków głosów oraz od 5 do 6, tak 5 lub 6 odcinków, jak już będzie, no to wtedy zrobimy eliminację. Czyli tak w sumie, no, to tak z jednego podsumowania powiedzmy będzie powiedzmy około 6, z drugiego tak samo około 6, no to w sumie około tam 3, no to już mamy 6. Chyba że przed jakimś podsumowaniem nie zdążę jakiegoś odcinka nagrać, bo nie wiem, będzie tyle, taki będzie duży remis po prostu, że stwierdzę, dobra, nie ma sensu, bo nie chcę wam to jest za dużo tych robić dogrywek, żeby nie stała się ta seria mega, mega, mega nudna, żeby też coś się działo w tej serii i po prostu bujnęła się, żeby było można wskoczyć w kolejną edycję tej serii i wprowadzić zupełnie nowe zasady. Tutaj jedynie co się zmieni, nic się w tej serii, obecnym sezonie nie zmienia, jedynie to, że zostały dodane eliminacje, które były w podsumowaniu, ale szczerze mówiąc tylko zostały rozdzielone podsumowanie z eliminacjami. No i oczywiście w kolejnym sezonie będzie więcej simek odpadało. A jeżeli chodzi o nowe zasady, jakie będą obowiązywać w piątym sezonie, To Wam wtedy powiem te zasady w piątym sezonie, zanim wtedy zobaczycie dziewczyny, więc najpierw trochę ja Wam pomarudzę, zanim zobaczycie sobie dziewczyny, jakie tam przygotowaliście. Czy co nie przygotowywali, no to zobaczą, jakie tutaj simki dostałam. Szczerze mówiąc, był mega, mega trudny wybór, bo mega sporo wysłaliście. Piąty sezon będzie, można powiedzieć, rekordowym sezonem odnośnie ilości simek, bo w piątym sezonie będzie prawie 100, mogę Wam powiedzieć, tam 90 ileś, nie pamiętam 90 ile, ale 90 ileś będzie simek. Ale dobrze, ja już Wam tutaj nie będę przedłużała, zapraszam Was do obejrzenia wyników i postaram się tego samego, a raczej na drugi dzień wrzucić Wam podsumowanie wraz z eliminacjami. Tak jak mówiłam, to te eliminacje się składają z dwóch podsumowań. Spróbuję na jutro Wam to zrobić i żebyście jutro dostali. Ale prawdę mówiąc, chcę taką jakby delikatną tabelkę Wam zrobić w programie do montowania, czyli na przykładzie zobaczycie, nie wiem, Kasię i będzie po zdjęciu powiedzmy Kasi będzie taka tabelka, że następny będzie odcinek powiedzmy taki, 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 w tym odcinku tyle, tyle zdobyła i razem tyle, tyle głosów zdobyła, żebyście mogli mniej więcej, że tak powiem, mieć rozeznanie. Również ja Open Office robię tabelki takie, gdzie sobie po prostu wyliczam i tak dalej, rozpisuję i będziecie mieli dostępne te tabelki dopiero od piątego sezonu, czyli od piątego sezonu również w piątym sezonie również będę prowadziła sobie te tabelki, tylko że Wam wtedy w piątym sezonie Wam udostępnię na dysku i Wam wtedy podam link w opisie do tych tabelek. A ja tak myślę, że w tym sezonie już nie będę Wam dawać tych tabelek i kto będzie chciał, to po prostu będzie mógł wejść w ten link i zobaczyć sobie, jak tam sobie dziewczyny radzą. Więc tak jak mówiłam, ja już uciekam, pozostawiam Was z dziewczynami. Cześć!